Tym razem fajne swetry z takich dłuższych, lekko oversize'owych. Na początek marka Missoni, bardzo fajny sweter. On jest taki gruby, konkretny, też fajne wzory, jak przystało na tą markę. Podany jest rozmiar S, ale to jest oversize. Myślę, że M-eczka, L-eczka także będzie fajnie, spokojnie się tutaj mieściła. Cena 1299 zł. No myślę, że on nawet fajnie będzie wyglądał na przykład na wiosnę jako płaszczyk. Jest na tyle gruby, że myślę, że można go właśnie tak użyć też właśnie jako zewnętrzne okrycie. Tu mamy ciekawą rzecz od Marina Rinaldi. W składzie jest len i bawełna, bardzo fajna rzecz. Taki trochę w narciarskim stylu komplet. Pod spodem jest tak, sweterek z krótkim rękawem, a na górze taki właśnie zarzucany z paskiem sweterek. Za komplet cena 999 zł. Podany jest rozmiar L, ale myślę, że spokojnie XL także tutaj będzie pasowała. Bardzo fajna rzecz. Tu mamy 100% kaszmir, bardzo miły, taki jak mgiełeczka sweterek, narzutka z dłuższymi, asymetrycznymi takim przodem. To może fajnie wyglądać też na sukienkę, ściągnięte paskiem. No myślę, że z taką rzeczą też fajnie na przykład pojechać na wakacje, bo to jest leciutkie, można to zwinąć do walizki i mieć takie fajne okrycie. Cena tylko 279 zł. Marka Rena Marks i tak będzie wypadało generalnie na L-kę, XL-kę spokojnie. Tutaj mamy markę Carolina Herrera. Też bardzo ciekawa rzecz, ponieważ jest to taki rodzaj jakby swetra poncza. On co prawda tutaj tu jest taki rozcięty, ale rękawy ma już normalne, więc jest to taki bardziej pudełkowy fason z konkretnym golfem. Tu macie takie delikatne logo marki. Myślę, że to jest taki rozmiar uniwersalny od S do XL, bo w zależności jak chcecie, żeby to było luźne. I cena 799 zł. W składzie jest wełna i alpaka. I kończymy marką The Row. Ciekawa rzecz, to jest taki rodzaj kamizeli, też takiej grubszej, ale miłej w dotyku. Sztywniejszy golf. Dół z kolei ma rodzaj takich frędzelków, jest tak wykończony, jest takim rozcięciem jeszcze. W składzie jest bawełna i kaszmir. Podany jest rozmiar S, ale jest to elastyczne, więc myślę, że na emeczkę też będzie pasowało. Cena 799 zł.